Witajcie kochani, jak wiecie, mamy problem z samochodem, więc Kamil wrócił do Polski, będzie załatwiał naprawę tego auta, a nas tutaj pan laweciarz przywiózł na najbliższy camping, który był jakby po drodze z autostrady, na której się musieliśmy zatrzymać z powodu awarii auta. No jak się okazało, też jest tam problem z przyczepą, z jednym kołem, więc tutaj nas pan przyholował. Jesteśmy nad Dunajem, dzieci tam w dole się bawią. No i spędzimy tutaj kilka dni. Zostaliśmy bardzo miło przyjęci przez właściciela, poczęstował dzieci lodami. W ogóle wczoraj o dwudziestej drugiej, jak już był zamknięty camping, no przyjął nas, dowiedział się, że, że jest trójka dzieci, że nie mamy jakby gdzie, gdzie spać. Myśleliśmy, że gdzieś w pobliżu campingu się zatrzymamy, ale no niestety nie było za bardzo miejsca. Pan właśnie telefonicznie tam kontaktował się z jedną kobietką z campingu i tutaj powpisywała kody do bramy i, i mogliśmy wjechać, więc bardzo się cieszymy. Ja z dzieciaczkami przeczekam tutaj tą sytuację i zobaczymy, jak wszystko się dalej potoczy. Jest tutaj dużo tras rowerowych, praktycznie można objechać tutaj dookoła tej rzeki. Pewnie jakiś most jest po drodze, ale fajne są trasy. Dużo ludzi ma rowery i korzysta. Jest to camping w Austrii, właśnie nad Dunajem. Są tutaj różne reklamy tych tras rowerowych. Jest tutaj bardzo bezpiecznie. Otrzymaliśmy kod do furtki, więc nikt z zewnątrz się tutaj nie dostanie. Miejsce bardzo ładne, zadbane, dużo zieleni. Stawiają tutaj na naturę. Naprawdę jest ślicznie. Dostałam od pana dwie mapy. Tutaj jest pokazane, co można robić na campingu i w okolicy. No i tak jak mówiłam, jest dużo tras rowerowych i wiele atrakcji. Camping jest prawie pełen, ale jeszcze kilka przyczep czy kamperków się zmieści. Tutaj nas usytuowano w nocy, bardzo blisko tutaj do sanitariatów. Cichutko było fajnie, spokojna noc.
Mama, patrz, jaka krystaliczna woda.
Krystaliczna woda. Idziemy na spacer po okolicy.
Widzisz?
Rzeczywiście widać dno.
Ale jest zatopiona. Zatopiona? Będzie w niej skarb.
Szymek mówi, że zatopiona łódka. Jakie dorodne pokrzywy. Chyba sobie zerwę i zrobię herbatkę. Albo sok. A tutaj jest taka duża przestrzeń dla namiotów.
Dzieci zjeżdżalnią? No ja idę zjeżdżalnią.
Tu jest raj dla dzieci. Ania już tam hasa. Plac zabaw. Patrzcie tą zjeżdżalnię, jaka ogromna. Szymon pierwszy. Jak ty zamierzasz tam dojechać na górę? Nie wiesz. Chodź, pociąg- pociągniemy to. Pociągnąć cię? No to ciągniemy Szymona.
Czemu to się tak odbija?
Fajnie tak. Ale to takie fajne, miękkie podłoże. Szymon jedzie, Szymon.
Pan łowi ryb.
Jedzie na górę. Pan łowi ryby. Zaraz pokażemy.
Złapał.
Złapał rybę?
Nie.
Fajnie. Dobra, wskakuj. Ła!
Welcome!
Super. Raj dla dzieci. Dziewczyny są na karuzeli, a tutaj pan sobie łowi. Mamy taki staw. No taka woda jest czysta, zielona taka. Znaczy zielona, bo lazurowa, o to mi chodzi, taka krystaliczna. Co my tu mamy? Ania, ty z jedną ręką? Nie masz siły? Nadia cię wesprze. Aniu, poczekaj ty z tą ręką. To dopiero przygoda. Pierwszy raz coś takiego widzę. Aha, to jakby do pewnego momentu, czy cały czas w kółko? Nie, no cały czas w kółko się kręci.
Kręcić.
Szymek, my chyba krótko to będziemy <laughs> robić. Widzę, że już masz oczy zamknięte. Dobra, jedziemy. Gdzie tym razem? Do jakiego kraju?
Do Mamusiowa.
Do Islandii. Na Islandię.
Do ma- nie do Mamusiowa.
To mamusiowa.
Nie do Bogusiowa.
Jest nowy dzień, przed siódmą rano, dzieci jeszcze śpią, więc pojechałam na krótką przejażdżkę. Pożyczyłam Kamila rower, fajnie, że jest. Dzisiaj jest zachmurzone niebo. Wzdłuż tej trasy rowerowej co jakiś czas są ławki, więc można sobie posiedzieć i popatrzeć na Dunaj.
I dużo osób wczoraj z tego korzystało. Był piękny, słoneczny dzień, cieplutko, ludzie sobie tu siadali i odpoczywali. No, trasa jest dość monotonna, za dużo się tutaj nie dzieje, ale no o to chodzi. Można fajnie odpocząć na łonie natury. Dojechałam do tego miejsca i będę zawracać, bo z tej chmurki zrobiła się burza. Przed chwilą był bardzo duży grzmot. Na tej trasie nie można jeździć na rolkach, jedynie rowery. Dużo osób spaceruje też z psami. Jednak postanowiłam jeszcze chwilę pojechać i kilkaset metrów dalej mamy most. Most i można przejechać na drugą stronę i jechać drugą stroną rzeki. Albo prosto też tam przez drogę wiedzie dalej ścieżka rowerowa. Tutaj jest takie przejście dla pieszych i dla rowerów. Zaraz obok jest droga dla samochodów. Jest nowy dzień, siedzimy sobie na ławeczce w restauracji kempingowej. Jest tutaj naprawdę uroczo. I pokażę Wam widok na port. Tutaj jest port i piękna natura. Lawenda, róże, nawet są palmy w Austrii. Mega dbają tutaj o, o taki wygląd, o kwiaty, krzewy. Tak wygląda recepcja kempingowa i na, wprost niej jest plac zabaw, teraz oblegany, przyszła jakaś wycieczka szkolna, pełno dzieci kupują sobie lody. Potem idąc dalej prosto, tutaj jest pole namiotowe i tam dalej y, już są nasze miejsca kempingowe, ale tutaj jest też po drodze taka stacja dla rowerów. Można sobie napompować koła, przykręcić śruby, zrobić ogólnie serwis rowerowy. Co mi się mega podoba, to ten camping. Y, nawet pisali o tym, jest taki y, w bliskości z naturą, jest mnóstwo kwiatów, zostawiają w wielu miejscach po prostu łąkę. Koszą tylko jakąś małą część, y, żeby można było swobodnie chodzić, a reszta rośnie sama sobie. Naprawdę pięknie to wygląda. Fajnie poprzycinane są krzewy. Ładnie to wygląda.
Dużo lawendy jest w koło i jak otworzy się rano drzwi przyczepy, to właśnie okolica pachnie lawendą, czy też wieczorem też bardzo czułam zapach lawendy. Tutaj z campingu wyszliśmy sobie do takiego małego portu, ale ktoś ma tu ślicznie, dużo kwiatów, aż miło patrzeć. Spacerujemy z Szymonem i zauważyliśmy szczupaka. Spokojnie unosi się na wodzie, pod wodą odpoczywa. A tu drugi. Naprawdę ta woda jest czysta, że wszystko doskonale widać.
No.
Widać dno. Na terenie campingu jest też takie miejsce fajne, gdzie jest rzęsa wodna i takie glony. Z bliska bardzo fajnie to wygląda. Takie małe, nie wiem, drzewka czy coś. Spróbuję to nagrać. To są takie urocze domki, malutkie, więc rzeczy ludzie mają na zewnątrz, w środku tylko śpią. Piękne przejście. I tutaj dobrze widać, jak te krzaki są przycinane. Takie pofalowane. Tu jest zrobiona taka pergola.
Patrz, mama, tamta mała kaczuszka to grzyb, krzywogłowek.
Cześć, krzywogłowku.
A tu zabita ryba.
Aha. Tak patrzy. Ojejcie, a tu zabita ryba, to ja nie chcę jej pokazywać za bardzo.
Nie, to, to jest żywa.
Żywa jest jednak. Ogromna, Szymon, ty mi tu nie wpadnij. W sumie to żyje, no. Rusza płetwą.
Czekaj, mogę ją dotknąć wydrę?
Jejka, naprawdę wielkie te ryby tu rosną. Jejku, ta ryba wtapia się w otoczenie, już jest taka, nie wiem, pokryta glonami.
No.
Kaczki do niej płyną. Jejka, Szymek, to będzie karp, nie? Ale grubaśny, nie?
No, kar.
Karp.
Ej, bo ona jest już niewidoma, bo ma oczy pokryte glonami.
No właśnie, ciekawe.
Krzywogłowek, my nie mamy jedzenia.